Znani są laureaci piątej edycji konkursu na najlepszą pracę o tematyce związanej z miastem Ełk. Zgłoszonych zostało aż 25 prac magisterskich, licencjackich, inżynierskich i podyplomowych. Ich tematyka była różna, od ekonomii do turystyki poprzez architekturę, ale zawsze dotyczyła spraw związanych z naszym miastem.
Poziom w tym roku był wyjątkowo bardzo wysoki. Kapituła, która pracowała przez kilka tygodni, przeczytała wszystkie prace, które napłynęły na konkurs i postanowiła rekomendować 7 prac do nagrodzenia. Mamy 3 główne nagrody, po jednej nagrodzie w zakresie prac licencjackich, magisterskich, inżynierskich i 4 wyróżnienia.
Pomysły zawarte w nagrodzonych pracach w wielu przypadkach nadają się do szybkiej realizacji. Inne były bardzo odważne, jak na przykład koncepcja, którą przedstawił laureat w dziedzinie prac magisterskich. W swojej pracy zaproponował budowę elektrociepłowni w Ełku.
W każdym miejscu, gdzie jest duże zapotrzebowanie na ciepło, istnieje możliwość wytwarzania energii elektrycznej i ciepła w tak zwanym procesie kogeneracji. Charakteryzuje się to oszczędnością energii, oszczędnością zużywanego paliwa, jak również mniejszymi emisjami zanieczyszczeń do atmosfery.
Konkurs cieszy się z roku na rok coraz większym zainteresowaniem.
My jesteśmy dumni, że mieszkańcy, młodzi mieszkańcy Ełku lub ci, którzy wprowadzają się w tej chwili do Ełku, napisali pracę o naszym mieście i dzięki temu mogą decydować o tym, jak Ełk się będzie rozwijał, bo te prace będziemy wykorzystywali w codziennym planowaniu, między innymi wykorzystując je w Urzędzie Miasta, także w takich jednostkach jak Ełckie Centrum Kultury, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji czy Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej.
Łączna pula nagród wyniosła ponad 15 tysięcy złotych.